W naszą piątą rocznicę ślubu postanowiłem zaskoczyć żonę prezentem, który miał ją oczarować, luksusowym rejsem po Karaibach. Błysk w jej oczach, gdy mówiła o oceanie, wystarczył, by przekonać mnie, że to idealny podarunek. Kochała morze, a ja uwielbiałem widzieć ją szczęśliwą. Wyobrażałem sobie, jak odnajdujemy siebie na nowo, stojąc na pokładzie pod gwiazdami, romantyczny gest, którego nasz związek potrzebował po latach rutyny. Bilety kupiłem w tajemnicy, planując wręczyć jej podczas spokojnej, intymnej kolacji w jej ulubionej restauracji. W miarę zbliżania się tego dnia moja ekscytacja rosła. Jednak coraz częściej towarzyszyło mi niepokojące uczucie. W ostatnim czasie zaczęła wracać późno z pracy, jej wymówki były coraz bardziej naciągane i wyuczone. Próbowałem to zignorować, tłumacząc sobie napiętymi terminami w pracy, ale częstotliwość tych nadgodzin sprawiła, że nie mogłem już dłużej udawać, że nic się nie dzieje. Kierowany mieszanką podejrzeń i desperacką nadzieją, że się mylę, wynająłem prywatnego detektywa. Czułem się jak zdrajca, kwestionując jej lojalność w ten sposób, ale potrzebowałem spokoju. Detektyw działał sprawnie i dyskretnie. W ciągu tygodnia wrócił do mnie z wiadomościami, które zburzyły mój świat. Moja żona miała romans z kolegą z pracy. Dowody były niepodważalne, zdjęcia, opatrzone datą i godziną, ukazujące ich razem, śmiejących się, zbyt blisko, zbyt intymnie. Zalała mnie wściekłość. Płonęła we mnie niczym pożar, który pochłania wszystko na swojej drodze. Nie mogłem zebrać myśli, pragnąłem ją skonfrontować, wykrzyczeć w twarz ból, który mi zadała. Co gorsza, marzyłem o tym, by dorwać jego i wyrzucić z siebie gniew pięściami. Moje rozczarowanie i gniew stały się jawną tajemnicą wśród naszych przyjaciół i rodziny. Wszyscy wiedzieli o moim złamanym sercu i pragnieniu zemsty. A potem wydarzyło się coś niepojętego. Pewnego ranka obudził mnie natarczywy dźwięk dzwonka do drzwi. Zaspany, wstałem i otworzyłem drzwi, tylko po to, by stanąć twarzą w twarz z koszmarnym widokiem. Jej kochanek leżał martwy na progu naszego domu. Jego oczy patrzyły w szare niebo, zastygłe w wiecznym wyrazie zdziwienia. W oddali rozległy się syreny policyjne, przybliżające się z każdą sekundą. Moje myśli pędziły w szaleńczym tempie, to była pułapka, ktoś wykorzystywał moją publiczną wściekłość, by wrobić mnie w morderstwo. Musiałem działać szybko. Policja dotarła na miejsce, ich twarze były surowe i pełne podejrzeń. Musimy porozmawiać, proszę pana. Może nam pan wyjaśnić, dlaczego kochanek pańskiej żony został znaleziony martwy na pańskim progu? Zapytał jeden z funkcjonariuszy, trzymając notes w dłoni. Wiedziałem, że muszę być ostrożny.
Słuchajcie, nie będę kłamać. Nienawidziłem go i nie żałuję, że zniknął. Ale nie zabiłem go. Musicie mi uwierzyć. Ktoś próbuje mnie wrobić. Śledztwo było intensywne i wnikliwe. Moje życie zamieniło się w serię przesłuchań i szeptanych oskarżeń. Ale gdy policja szukała prawdziwego mordercy, na jaw wyszła szokująca prawda. Detektyw, którego zatrudniłem, kontynuował dochodzenie na moje żądanie. I to, co odkrył, było niewyobrażalne. To moja żona, ona zaplanowała wszystko. Zabiła swojego kochanka, być może w obawie, że ją zostawi lub wyjawi ich romans, a potem upozorowała całą sytuację, by zwalić winę na mnie. Kiedy ją skonfrontowałem, załamała się. Jej wyznanie było mieszaniną łez i zimnych, niepodważalnych faktów. Prawda uderzyła mnie jak cios w żołądek. Nie była kobietą, którą poślubiłem. Była kimś zupełnie obcym, zdolnym do morderstwa i kłamstwa. Zdrada, której doświadczyłem, nie miała już granic. Moje małżeństwo, kiedyś źródło szczęścia, stało się koszmarem. Przysiągłem sobie, że zniszczę jej życie, tak jak ona próbowała zniszczyć moje. Rozwód był szybki i brutalny. Upewniłem się, że straciła wszystko: pracę, dom, znajomych. Pozostawiłem ją samą, by zmierzyła się z konsekwencjami swoich czynów. Gdy wychodziłem z sądu, echem w moim sercu odbijała się ostateczność naszego rozstania. Wiedziałem, że nigdy więcej jej nie zobaczę. Miłość, którą kiedyś czułem, zniknęła, zastąpiona pustą satysfakcją. Moje życie zostało nieodwracalnie zmienione. Ale byłem wolny od jej sieci kłamstw. Gotowy, by odbudować siebie i znaleźć spokój z dala od cienia jej zdrady. Tygodnie po moim odkryciu były zamglonym zlepkiem potajemnych spotkań i szeptanych rozmów telefonicznych. Moje myśli nieustannie obracały się wokół ponurych szczegółów romansu, każde nowe odkrycie wbijało mi nóż prosto w serce. Mimo wewnętrznego chaosu skupiłem się na jednym celu: zebrać wystarczająco dużo dowodów, by skonfrontować ją w sposób, który nie pozostawiłby jej żadnej drogi ucieczki. Pewnego wieczoru, gdy słońce zachodziło, malując miasto płomiennymi barwami, zdecydowałem, że nadszedł czas. Drżącymi dłońmi rozłożyłem zdjęcia na stole w jadalni, te, na których była z nim, śmiejąc się, dotykając, zdradzając. Kolacja, która miała być celebracją naszej rocznicy, zamieniła się w scenę upadku naszego małżeństwa. Kiedy weszła do domu, zmęczona po kolejnym długim dniu w biurze, czekałem. Jej wzrok padł na fotografię. Torba zsunęła się z jej ramienia i z hukiem uderzyła o drewnianą podłogę. Co to jest? Zapytała, jej głos był mieszanką szoku i obronnej postawy. To? Wskazałem na zdjęcia z gorzkim uśmiechem. To koniec. Sięgnęła po jedno ze zdjęć, jej dłonie drżały. Mogę to wyjaśnić, zaczęła, ale jej przerwałem.
Daruj sobie. Słyszałem już wystarczająco dużo kłamstw. Chcę wiedzieć jedno, dlaczego? Dlaczego on? Dlaczego to? Opadła na krzesło, jej twarz się załamała, jakby nie wiedziała, jak znaleźć właściwe słowa. To nie było planowane. To po prostu się stało. Pracowaliśmy do późna, a potem jej głos zadrżał. Przepraszam. Przepraszam? Prychnąłem, czując, jak wzbiera we mnie wściekłość. Przepraszam, nawet nie zaczyna opisywać tego, co zrobiłaś. Zapadła długa, ciężka cisza. W końcu powiedziała szeptem. Nigdy nie chciałam cię zranić. Ale zraniłaś, odparłem lodowato. I teraz to koniec. Opowiedziałem jej o rejsie, o tym, jak planowałem dać nam jeszcze jedną szansę. Jej oczy wypełniły się łzami, ale było już za późno na żal. Decyzja zapadła. Następnego dnia ponownie skontaktowałem się z prywatnym detektywem. Potrzebuję czegoś więcej. Czegoś, co udowodni, że to nie była tylko przygoda, ale coś, co zaplanowała. Rozumiem, odpowiedział jego spokojny głos. Zobaczę, co da się zrobić. Czas płynął, każda sekunda przypominała mi o zdradzie. A potem, późno w nocy, zadzwonił telefon. Mam coś, co powinieneś zobaczyć. To większe, niż myśleliśmy. Spotkaliśmy się w ponurej kawiarni w centrum miasta. Przesunął mi przez stół teczkę. W środku były wyciągi bankowe, e-maile, wiadomości, dowód na to, że jej romans nie był tylko fizyczny, ale także wyrachowany. Wynajęła dla nich mieszkanie. Z pieniędzy z naszego wspólnego konta. Wściekłość, którą czułem wcześniej, powróciła ze zdwojoną siłą. To wszystko, czego potrzebuję, żeby ją zniszczyć. Uważaj, ostrzegł mnie detektyw. Gniew może przysłonić ci rozsądek. Skinąłem głową, ale mój cel był jasny. Użyję tych dowodów, by ją pogrążyć. Rozwód będzie bezlitosny. Wyszedłem z kawiarni, zimne powietrze uderzyło mnie w twarz. Miasto tętniło życiem, nieświadome dramatu rozgrywającego się w jego cieniu. Ale dla mnie noc była mroczna i pełna demonów. Demony, którym miałem spojrzeć prosto w oczy. O poranku, gdy pierwsze promienie słońca przecinały pokój, przygotowywałem się do ostatecznej konfrontacji. Tym razem nie chodziło już tylko o oskarżenia. To był moment, w którym odzyskam swoją godność. Rozłożyłem dowody na stole w salonie, wyciągi bankowe, e-maile, wiadomości. Serce waliło mi w piersi, gdy usłyszałem klucz przekręcany w zamku. Weszła do domu i zamarła, widząc, co przygotowałem. Co to jest? Zapytała, jej głos drżał.
To prawda, powiedziałem stanowczo, podnosząc jeden z wyciągów bankowych. Wytłumacz mi ten wynajęty apartament. To też był błąd. Oczy jej błądziły po pokoju, jakby szukała drogi ucieczki. To nie tak. Potrzebowałam przestrzeni do przemyśleń. Przemyśleń? Z nim? Mój głos podniósł się, gniew przejął kontrolę. Byłam zagubiona. Nie wiedziałam, jak to zakończyć. Nie chciałam cię ranić. Powinnaś pomyśleć o tym wcześniej. Zrobiłem krok w jej stronę. I teraz zapłacisz za to wszystko. Jej oczy rozszerzyły się ze strachu. Co masz na myśli? Co zamierzasz zrobić? Podniosłem telefon. Najpierw wszyscy poznają prawdę. Jej ręka wystrzeliła w moją stronę, próbując wyrwać mi telefon, ale odsunąłem się. Nie, nie zatrzymasz tego. Wcisnąłem zadzwoń. Halo? Mamo, tato, powiedziałem, mój głos był spokojny, mimo że w sercu miałem chaos. Musicie wiedzieć, co ona zrobiła. W jej oczach błysnęła desperacja. Nie, proszę. Jest za późno na błagania. Rozłączyłem się. Pokój wypełniły jej szlochy. Spojrzałem na nią po raz ostatni i nie zobaczyłem kobiety, którą kochałem. Zobaczyłem obcą osobę. Pozew rozwodowy trafi do sądu dziś rano, oznajmiłem lodowato. I dopilnuję, żebyś nie dostała ani grosza. Osunęła się na krzesło, ukrywając twarz w dłoniach. Jak mogło do tego dojść? Ty do tego doprowadziłaś, odpowiedziałem chłodno. Zostawiłem ją tam, pogrążoną we własnych łzach. Wyszedłem na zewnątrz. Świeże powietrze uderzyło mnie w twarz, jakby chciało oczyścić mnie z całej tej toksycznej przeszłości. Słońce przebiło się przez chmury. Byłem wolny. Gotowy na nowy rozdział. Sam, ale nie złamany.